Cześć, tu Gabriela Darmetko. Dzisiaj weźmiemy udział w przygotowaniach do nietypowej wyprawy – Jelczem w Himalaje. Słynny wyprawowy Jelcz, który z Polski wielokrotnie wyruszał w Himalaje i Karakorum, między innymi na wyprawę na Broad Peak siedemdziesiąt pięć, Gasherbrum siedemdziesiąt pięć, Mount Everest osiemdziesiąt i wiele innych szczytów świata, ma szansę ponownie wyruszyć w daleką drogę. Kiedyś wyprawy na najwyższe szczyty świata wyglądały zupełnie inaczej niż dzisiaj. Ekipy, które ruszały w zimę w Himalaje, nie miały wielkich budżetów, nawigacji i supernowoczesnego sprzętu. Nie mówiąc już o tym, żeby zapakować wszystko do samolotu i polecieć do Nepalu. Sprzęt i często duża część ekipy jechały z Polski Jelczem. Ponad dziesięć tysięcy kilometrów na pace z papierową mapą i dwudziestoma dolarami w kieszeni. Syn jednego z uczestników takich wypraw, Maciej Pietrowicz, wpadł na pomysł, aby w przyszłym roku przejechać Jelczem trasę z Polski do Nepalu.
Chodzi o, o polską przepiękną historię himalaizmu ubiegłego wieku. Otóż tym samochodem, tym pojazdem tej marki wyjeżdżano w tamtych latach niemalże na wszystkie wyprawy. Ten pojazd służył jako, jako główny środek nie tylko transportu dla ciężkiego sprzętu, sprzętu spinaczkowego, prowiantu, ale również jako transport dla uczestników.
Uczestnicy wyprawy jechali tysiące kilometrów na pace, bez ogrzewania, pasów bezpieczeństwa, a dookoła siebie mieli sprzęt potrzebny między innymi do wspinaczki i założenia bazy.
Mieliśmy przy okazji restaurowania tego samochodu okazję rozmawiać z kilkoma kierowcami wypraw, z panem Mirkiem Wiśniewskim, z Wiktorem Szczypką, który był z Jeleniej Góry jako kierowca, uczestnikiem wyprawy na Annapurnę Południową w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, który przejechał w dwie strony, nie oddając kierownicy, to jest ponad dwadzieścia tysięcy kilometrów. Mieliśmy tutaj pana Mariana Sajnoga, kierowcę między innymi na Mount Everest w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Jest Jelcz, jest to replika Jelcza, który dokładnie jest odwzorowany na styl wypraw w Himalaje. W przyszłym roku jest wyprawa organizowana już przez Fundację Pietrowicz Śladami Uczestników. Jest to wyprawa, która nie ma celu wspinania się na jakąś górę. Jest to wyprawa po pierwsze upamiętniająca całokształt wypraw w góry wysokie w ubiegłym wieku, ale nie wiem, czy Państwo wiecie, w przyszłym roku mamy niesamowity jubileusz. Jest to czterdzieści lat po zdobyciu najwyższej góry świata, Mount Everest, zimą. Było to pierwsze zimowe wejście przez Polaków, które tak naprawdę zapoczątkowało wejścia zimowe na ośmiotysięczniki. I to my, Polacy, Leszek Cichy i, i Krzysztof Wielicki, zdobyliśmy tę górę, którą, jak się okazało, da się zimą pokonać.
Siedzimy teraz w tym samochodzie, w tej ciężarówce. Po prostu dech zapiera i jak sobie pomyślę, że tyle kilometrów można przejechać takim sprzętem.
Tak, mamy tutaj mechanika i kierowcę, nazwałbym to dwudziestego pierwszego wieku, który tą ciężarówkę tak naprawdę od podstaw przygotował. Nie tylko chodzi o adaptację, czyli dostosowanie tego auta na styl himalajski, tak zwana burbuchajka na dachu, która służyła jako okrzyk afgański, uderzając ręką o blachę samochodu i, i życzenie powodzenia naszym podróżnikom, ale również nazywało się tak ciężarówki z, z charakterystycznymi bagażnikami na kabinie kierowcy oraz sam, samą kabinę, na której to kabinie również nasi himalaiści spali na pustynnych bezdrożach. Na skrzyni załadunkowej siedziały sześć siedem osób, z przodu dwie, czasem trzy kabiny w kabinie kierowcy. Tak jak powiedziałem, kierowca Wiktor Szczypka nie oddał kierownicy do samego końca. To była podróż nie tyle na tamte czasy niewykonalna, ale również no, czymś, co, co ja w chwili obecnej, nawet jak siedzimy w tej kabinie teraz i patrzymy na tę ciężarówkę od środka, po przejechaniu również z Jeleniej Góry tych dwustu kilometrów do Lądka, ja wciąż w to nie potrafię uwierzyć. Jak można tą autem pokonać tyle kilometrów?
Jak się prowadzi taki samochód, taką ciężarówkę, bo patrząc na to, co tu widzę, tę ogromną kierownicę, prostą gałkę zmiany biegów, to mnie to trochę przeraża.
Auto prowadzi się ciężko, brak wspomagania,
Arkadiusz Peryga, kierowca Jelcza.
brak klimatyzacji, brak ogrzewania, no to już takie warunki pogodowe będą wpływały na jakieś uciążliwości, ale sama technika jazdy, zmiana biegów, podwójne wysprzęglanie, no to są historie, które znają starzy kierowcy. Często kleszcząca się jedynka, raczej jej nie wrzucamy, ruszamy z dwójki. No auto nie jest demonem prędkości, tam prędkość siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów na godzinę to jest taka optymalna. Wiadomo, hałas, trzęsienie, przejechanie chociażby takiej trasy do Lądka to już można porównać do, do przejazdu auta osobowego, nie wiem, około czterystu kilometrów. Także no jest ciężko, ale jak się czuje, jest z tego jakiś fan, no to sprawia to przyjemność.
A jak myślisz o tym, jak już będziecie jechać w Himalaje? To jest dosyć duże wyzwanie. Na pewno będzie ciężko.
Nie mam doświadczenia odnośnie takich dużych tras i oczywiście w tamte regiony świata. Opieramy się na relacjach poprzedników. Dużo nam opowiadają, z czym musieli się zmierzyć. Od strony technicznej, mechanicznej wydaje mi się, że na pewno sobie poradzimy. Trudniejsza sytuacja jest taka nasza, że nie mamy dostępu do, do nowych części, a nasi poprzednicy mieli niemalże drugiego Jelcza zapasowego, a egzemplarz w tamtych czasach był nowy. No ale to też jest takie wyzwanie mechaniczne, z którym będziemy musieli się zmierzyć. Oby tych usterek było jak najmniej. Problemami w takich terenach często jest zniesienia, długie zjazdy, ze względu na technologię, jaka w tym aucie jest zabudowana i w tamtych czasach była i też będzie podczas naszej, naszej wyprawy. No to są utrudnienia układu hamulcowego, które są związane z pneumatyką, ale to szczegóły takie techniczne nie zanudzajmy.
Ale patrzę właśnie tak, fotel bez zagłówka, dosyć taki niewielki, pasów nie ma.
To zupełnie inaczej niż w dzisiejszych samochodach.
Myślę, że na samą wyprawę będziemy próbowali trochę zmodyfikować te siedzenia, żeby to jednak było wygodniejsze, ale jest to słuszna uwaga, że, że same siedziska sprawiają tutaj przy długiej trasie też jakieś dodatkowe zmęczenie.
I chociaż w dzisiejszych czasach mamy wszystko praktycznie na wyciągnięcie ręki, to odrestaurowanie starego Jelcza wcale nie jest proste.
Materiałów takich ogólnie dostępnych na temat takich starych pojazdów stricte technicznych jest bardzo mało. Niestety trzeba wiele rzeczy rozebrać i samemu przejrzeć, jak to wygląda, jak jest zbudowane. Mimo że to jest stara technologia i proste auto, no to jednak każdy mechanik musi to zobaczyć, mimo tego, że ma jakąś tam wiedzę odnośnie dzisiejszych czasów i, i aut, które naprawia, to biorąc się za takie stare konstrukcje, niestety trzeba je rozebrać i zobaczyć, jak to jest zbudowane, skrzynia biegów w środku, układ pneumatyczny, hamulcowy i tak dalej, silnik, zabudowa, osprzęt. Także trzeba z tym po prostu żyć w praktyce. Ale poznajemy to auto i wiele w nim już żeśmy naprawili, chociaż masę rzeczy trzeba będzie jeszcze przerobić, zaadoptować, żeby na taką długą podróż się wybrać.
Po licznych wywiadach wiemy, że ta ciężarówka nie jechała, mimo tego, że mieli w wielu przypadkach modele fabrycznie nowe, bez dodatkowego wyposażenia. Był to wiele ton części zamiennych, włącznie nawet z wymienną skrzynią biegów, pod drugą podłogą. Podłoga, która na skrzyni załadunkowej była podwójna, przez wszystkie granice bez problemu dało się przejechać w tamtych latach. Nie wiem, jak to będzie w tych latach, ale również mamy bardzo wielką listę części zamiennych, którą staramy się na, między innymi poprzez zrzutkę w serwisie społecznościowym Polak Potrafi, staramy się, staramy się na to uzbierać, aby w przyszłym roku tą ciężarówką wyjechać do Nepalu. Ponieważ nie jedziemy się wspinać i mamy, mamy dużo miejsca na naszej skrzyni załadunkowej, chcielibyśmy do Nepalu zawieźć również podarunki, aby w rocznicę pięciolecia trzęsienia ziemi również zrobić przy okazji coś dobrego. No oczywiście, że się wszyscy boimy pod kątem technicznym, ponieważ jesteśmy w stu procentach pewni, że, że coś się zepsuje, dlatego jest bogata lista części zamiennych. Staramy się uzyskać może taką współpracą barterową wsparcie od sektorów motoryzacyjnych. Ta lista jest na tyle długa, że, że na pewno wiele miesięcy będziemy ją kompletować. Stąd serwis na Polak Potrafi, Jelczem w Himalaje. Wierzymy, że uda się zrealizować tę wyprawę. Nawet powiem więcej, my wyjedziemy na tę wyprawę. W tamtych latach realizowano takie podróże, mając dwadzieścia dolarów w kieszeni, sprzedając różne dobra po drodze. My, mając dwadzieścia dolarów w kieszeni, również wyruszymy.
Czy podczas wyprawy wy zamierzacie też spać na pace?
Tak, jeśli chodzi o samą wyprawę, my zabieramy rzeczy z tamtych lat. Nie będzie to nowy sprzęt, nie będziemy mieli, nie będziemy się posiłkować nową technologią, jeśli chodzi o również noclegu. Nie mamy zamiaru również korzystać z jakichś hoteli po drodze, nawet już, już patrząc na Europę, docierając do Bliskiego Wschodu, Turcja, Iran, jadąc przez cały Iran na południe do portu, będziemy się posiłkować przede wszystkim burubuchajką, Tą specy-, tym specjalnym bagażnikiem na kabinie kierowcy, który jest według naszych uczestników wypraw z tamtych lat bardzo wygodny, jak się, jak się tylko zrobi posłanie. Mamy też dużą pakę. Nie widzę tutaj powodu, żeby zostawić naszego Jelcza gdzieś na jakimś parkingu strzeżonym i, i iść do hotelu spać. Po to jedziemy, żeby to poczuć.
A jeżeli ktoś chce dolać ropy do Jelcza lub ufundować coś dla Nepalczyków, którzy ucierpieli podczas trzęsienia ziemi, może wesprzeć wyprawę w serwisie Polak Potrafi, Jelczem w Himalaje. A postępy chłopaków w przygotowaniach i potem, mam nadzieję, w podróży można śledzić na Facebooku i Instagramie pod hasłem Śladami uczestników.